4 grudnia odbyło się odsłonięcie muralu w 33 LO. Zapraszamy na materiał z tego wydarzenia. Zuzanna Lewandowska dla telewizji RedSat 1.
Proszę Państwa, kiedy rodzi się wizja i ta wizja zostaje zwizualizowana, to robi się wiele okoliczności, aby została zrealizowana. Proszę Państwa, jadąc któregoś dnia tutaj na rowerze, zobaczyłam tą ścianę i wszystko zaczęło mi się składać. Niezwykły patron, szkoła z tradycjami, 80. rocznica Powstania Warszawskiego i pani Maria Turowska. I nagle pojawił się pan Piotr Pawlik z gotowym projektem. Właściwie projekt bez żadnych korekt, projekt, który od razu był niesamowity. I tak przez 5 tygodni na 170 metrach kwadratowych widzicie Państwo mural, który jest niesamowity, wiele szczegółów. Za chwilę na pewno pan Piotr jeszcze powie, co tutaj jest takiego najbardziej charakterystycznego, więc jestem bardzo dumna, bardzo szczęśliwa, że ten projekt został już zrealizowany. Dziękuję Państwu.
Proszę Państwa, to chwilkę, tak, chwilkę teraz zapraszam pana Piotra, autora muralu.
Jestem projektem i autorem tego muralu. Jest to dla mnie zaszczyt i w pewnym sensie też oddanie hołdu rodakom, którzy oddali życie za mój, za nasz kraj, bohatersko walcząc o niego, o wolność, o niepodległą Polskę. I tak ja to widziałem, tak chciałem. Jest to taka mocna scena, ale taka była prawda i za to jestem wdzięczny wszystkim żołnierzom, wszystkim obywatelom, którzy brali tam udział i to, co mogłem dać, to oddałem od siebie z serca, mam te umiejętności. Dziękuję Bogu, że mogłem je wykorzystać tutaj w ten sposób i na tej ścianie.
A możemy pana zapytać o techniczną trochę stronę, ile trwało w ogóle?
Techniczna strona, no to mural trwał 5 tygodni, dziennie od 5 do 7 godzin, w zależności od aury, jaka była. 170 metrów kwadratowych, najwyższy punkt ma 10 metrów, najniższy szerokość 17 metrów, tak, ściany. No i tak to wyglądało, tak.
Pan się posługiwał jakimś szablonem?
Nie, to były różne techniki wykorzystywane. Był wałek, dużą powierzchnię malowałem z wałka. Wszystko tak to wykonywałem sprayem. Elementy malowane z ręki. Jedyny szablon, jaki miałem, no to był tylko na napisie Chwała Armii Krajowej. Tam był szablon wycięty i przygotowany specjalnie, a resztę to miałem karton, dyktę i z tego korzystałem, tak. Wszystko sam, tak. Szczegóły. Tutaj na muralu widzimy walkę, jedną z bitw, scena, która pokazuje jedną z bitw, walk, jakie nasi żołnierze toczyli. Jest łączniczka, która ucieka przed patrolem okupantem niemieckim w stronę naszej barykady z cennymi dokumentami, informacjami, a za barykadą już się czai nasza brygada, która będzie broniła, tak, i broniła tam terenów naszych. Ulica, bo były też takie pytania, czy ta ulica tutaj to jest jakaś konkretna. Nie, nie ma. To jest ogólnikowo ulica, w tle jest zniszczone miasto, jest czołg niemiecki, średni czołg niemiecki typu Pantera. To był, z tego co się orientuję, to był najlepszy właśnie średni czołg z czasów II wojny światowej. Powstańcy trzy zdobyli takie czołgi, dwa uruchomili. Dzięki jednemu też czołgu zaatakowali obóz, Gęsiówka chyba bodajże, i odbili tam około 350 naszych rodaków, tak? To tyle.
Proszę Państwa, bardzo proszę panią profesor Marię Turowską, bohaterkę naszego muralu, oraz panią prezydent Małgorzatę Moskwę-Wodnicką o uroczyste przecięcie wstęgi odsłaniającej mural.
Tak?
No.
Aha, z tamtej strony.
O, Pani
Dobrze, Mario.
Troszkę niżej może szarpę.
Trochę niżej wstępie.
Niżej szarpę, o tak.
Którą część pani woli?
Do połowy. I. O. Świetnie. I pani prezydent. Tak jest. Tak.
Jeszcze niżej, trochę niżej jeszcze. O.
Tak jest.
Jest. Brawo.
Taki mural na szkole mi bardzo odpowiada. Mural na ulicy nie. A tyle taki na szkole to jest dowodem, że ta szkoła ma swoje tradycje, swoje jakieś przekonania. I dlatego to mi się podoba. Ale tak pisane na muralach, to po co? Po co? To zmienia architekturę, że tak powiem, dany charakter miasta. Prawda? Tak mnie się wydaje, ale
Ale na szkołach dobrze.
to może moje są tylko przekonania, może się to ludziom podoba.
Szanowni Państwo, poproszę tylko wszystkich gości serdecznie.
Moje losy są dość bardzo tragiczne, dlatego że mój ojciec musiał, nas wysiedlili z Kujaw i znalazł pracę w Kieleckim jako dzierżawca młyna. I w nocy przychodzili tam był ośrodek partyzancki. I w nocy przychodzili różnych bardzo nacji partyzanci i każdy był głodny. I nie było skąd brać, bo to były bardzo wtedy biedne ziemie rolnicze. I przystawiali ojcu do głowy pistolet i daj jeść, daj jeść. On nie miał tylko tyle, co mógł oficjalnie odrzucić. I poturbowali go, którzyś nie wytrzymali i poturbowali. Nie, trzymaj, wiesz, bo tak to zgubię się. Nie, przepraszam cię. I dlatego ojca zabili, postrzelili. I go partyzanci przewieźli do Warszawy, bo to było w Kieleckim. Tam była wielka partyzanta międzynarodowa, bo ja tam byłam na wakacjach, to byli i niemieccy partyzanci, i rosyjscy, i prawi, i lewi, i polskich cztery rodzaje partyzantów. No wszystkie nacje, naprawdę nacje wszystkie europejskie tam się znajdowały. I dlatego wszyscy przychodzili gdzie? Do młyna daj jeść. Ale On mógł brać tylko tyle, co mu dali, tak? Więcej nie mógł. I dlatego go któryś nie wytrzymali, bo jeden. Ale to było jeszcze niesamowite, bo za tym domem, to ten młyn się... Ja byłam na tych wakacjach następnych po tym, nie, znaczy nie następnych, na tych właśnie, gdzie ojca postrzelili. To tam jest taka wyrwa do młyna, do domu, gdzie był młynarz, mieszkał, była taka ścięta ściana i górka na tym. To na tą górkę się wspinaliśmy i przed nami była dolica Kamiennej rzeki. Jak na dłoni było widać, jak Niemcy gonią tych partyzantów, to znaczy moich między, nie było tam mojego ojca, ale bo to byli rosyjscy partyzanci, którzy wieczorem jedli, tam ja ich widziałam, bo jedli w młynie jakąś kolację, więc to było straszne.
Co pana skłoniło do podjęcia takiego wyzwania, jakim było namalowanie tego muralu?
No to była taka sytuacja, że nie, wyjątkowa sytuacja była, bo tutaj ja nie planowałem, można powiedzieć, że przyjadę, namaluję tutaj, że szukałem tej szkoły, tylko była sytuacja taka, że dostałem telefon od znajomej, od pani Izy, u której zaopatruję się w materiały, gdzie maluję murale ściany. Ona zadzwoniła, że jest tutaj taka akcja, że na konkurs mural, że chcą projekt przygotować i wysłać go na konkurs muralu, tak? I cały czas ona mnie pchała, żeby przyjechać tutaj osobiście, żeby porozmawiać z osobą, która się opiekuje tym projektem. No to przyjechałem do pani Agnieszki Foszpańczyk i dalej poszło, tak? Od Agnieszki Foszpańczyk dostałem też taką energię, że ona jest bardzo za, bardzo nakręcona była, żeby tą ścianę wykorzystać i zrobić na niej mural. No i zrobiłem projekt, przygotowałem, podobał się i poszło dalej. Co prawda w konkursie nie wygraliśmy, nie zajęliśmy miejsca, które było premiowane, że było finansowane przez fundację, ale dyrekcja bardzo chciała, żeby ten projekt był zrealizowany i dogadaliśmy się i znalazły się fundusze, miasto zasponsorowało, no i mural powstał.
Czy jest to pana dotychczasowo największe dzieło?
Tak, na tę chwilę jest to mój największy obraz, jaki namalowałem, 170 metrów kwadratowych. Do tej pory była to 145-metrowa ściana, ale ten jest największy i największy. No.
A ile czasu zajęło wykonanie tego muralu?
5 tygodni, około 5 tygodni wykonanie, od 5 do 7 godzin dziennie malowane 6 razy w tygodniu. Wszystkie dni od poniedziałku do soboty, niedziela odpoczynek, tak. No i tam święto jeszcze, bo 11 listopada wyskoczył w tym terminie i tutaj bastowałem, tak.
A czy miałby pan jakąś inną wizję na temat tego muralu? Bo jak widać na tej z tyłu jest łączniczka widoczna, która biegnie w kierunku barykady Armii Krajowej. A czy pan widział jakoś by inaczej na przykład mural?
Inaczej w sensie inna scenaria?
No, inna sceneria.
Każdą mogę, ale tutaj jak tworzyłem ten projekt, bo to też było tak na szybko, żeby przygotować, żeby się zmieścić w tym czasie, bo był termin nadesłania projektu na ten konkurs i u nas była taka sytuacja, że ja dostałem telefon, wszystko się tak szybko zadziało, że miałem krótki termin, żeby wykonać ten projekt. I rzutem na taśmę wysłaliśmy ten projekt, zmieściliśmy się w terminie. Taki przygotowałem, tak? Wcześniej była jeszcze inna opcja, inny układ był żołnierzy tutaj za barykadą po lewej stronie, ale zmieniłem go później. Wstępnie miał być łącznik, chłopak, który biegnie, ale że tutaj pani Marysia będzie głównym też jakby zaproszonym gościem i to też takie oddanie hołdu i podziękowanie jej za to, co ona zrobiła dla naszego kraju, jak walczyła, za jej odwagę. To zmieniliśmy tutaj na łączniczkę, tak? I czy inny? Mógłbym jakąś inną wizję. Jest dużo wizji, dużo było bitew, dużo sytuacji było, tak? Ale myślę, że ta, która tutaj weszła i tą chciałem wykorzystać, czarno-biały motyw, monochromatyczną scenerię całą, jak mamy ze starych fotografii, tego typu pamiątki historyczne, które nam zostały, to chciałem uzyskać. No i jedynym kontrastem, żeby były to tylko nasze barwy biało-czerwone, tak? Żeby one odcinały, żeby pokazywały i żeby dawały do myślenia.
A czy gdyby miał pan okazję namalować jeszcze jeden mural, tylko inne wydarzenie historyczne z historii naszego kraju, to jakie by pan wybrał wydarzenie?
O kurczę, różne. U nas było, nasza historia jest bardzo bogata, tak? Naszego narodu, którą można wykorzystywać. Dywizjon 303, różne walki, bitwa Cud nad Wisłą, tak? Też był. Też mamy jeden mural patriotyczny w Borkowo to jest bodajże, blisko Cieksyna i tam jest też właśnie jeździec na koniu na tle biało-czerwonej flagi. Na mojej stronce można sobie wejść na fanpage'a i tam w zdjęciach zobaczyć jest ten obraz, można sobie go zobaczyć, a Dywizjon 303 malowałem znajomemu na kasku. On jeździ husarzy, ma po drugiej stronie. No mówię, jest multum opcji, wszystko mogę, wszystko namalować. Jak najbardziej mogę każdy kolejny mural wykonać z daną tematyką.
W imieniu władz miasta serdecznie podziękować. To jest wyraz szacunku władz miasta, mieszkańców Łodzi, wszystkich Polek i Polaków. I myślę, że to, że dzisiaj jesteśmy wspólnie i łączy nas przeszłość i przyszłość, jest bardzo ważne dla przyszłych pokoleń.
Ja też teraz jestem od wielu lat łodzianką, także dziękuję.
Symboliczne kwiaty dla Państwa wszystkich z Armii Krajowej.
Jestem co prawda kujawianka, ale od tylu lat, 50 kilka lat łodzianką.
Ale już łodzianka.
Także bardzo dziękuję pani prezydent.
Cieszymy się, że jesteśmy wspólnie.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Choć podejdziemy, zobaczysz siebie.
Boże.
No właśnie, o.
Oj.
Łączniczka z biało-czerwoną kokardką.
Tak, kokardką na czapce.
Ojej, ale rzeczywiście.
O, jakby pani mogła tutaj stanąć, to będziemy taki.
Taką. No dobrze.
No.
Ale najpierw niech zobaczy siebie.
A niech zobaczy.
Jest?
To ty jesteś.
O!
Dobra, tak.
Tak, tak.
No tak.
Tylko trochę bliżej, żeby
No widzicie, jaka byłam wtedy młoda.